Jesteśmy w Biurze Dzielnicy Zatorze, jak sama nazwa wskazuje, na Zatorzu, w CEIK-u w Olsztynie przy ulicy Parkowej 1. Biuro Dzielnicy to jest takie miejsce, w którym mieszkańcy razem z nami mogą współtworzyć własną przestrzeń. Jest to miejsce skierowane tylko i wyłącznie dla mieszkańców Zatorza. Czterech osiedli, które wchodzą w skład szeroko pojętego Zatorza, czyli Wojska Polskiego, Podleśna, Zielona Górka i Zatorze. Wszyscy mieszkańcy, w szczególności Rady Osiedla, mogą skorzystać z naszego wsparcia. Przede wszystkim organizujemy wszelkiego rodzaju spotkania z ekspertami, spotkania integracyjne. Możemy też organizować zajęcia dla dzieci, zajęcia tematyczne, hobbystyczne. W ogóle metoda wywodzi się z Niemiec. My ją próbujemy przełożyć na nasze realia, oczywiście nie w skali 1 do 1, żeby stworzyć właśnie dla mieszkańców takie miejsce, w którym mogą tworzyć własne rzeczy, tylko i wyłącznie dla siebie.
Jesteśmy na terenie Rady Osiedla Zielona Górka, a konkretnie na boisku osiedlowym. W ramach środków pozyskanych z Fundacji Warsztat Zmiany i konkursu, jaki wygraliśmy tej fundacji Zatorze Inicjatyw, zorganizowaliśmy dwie imprezy osiedlowe. Był to mecz w piłkę nożną pod hasłem Seniorzy kontra młodzi. Kto wygrał? <laughs> Wygrali najlepsi, czyli wszyscy. Wszyscy się dobrze bawili, chętnych było bardzo dużo. Często trzeba było robić zmiany, bo zarówno dzieci brały udział i tutaj była i integracja międzypokoleniowa, ale też różnych płci, że tak powiem. Mamy na osiedlu też dziewczęta, które grają w zespołach piłki nożnej. W przerwie meczu odbywały się konkursy dla młodszych dzieci, przedszkolaków. Za środki pozyskane z fundacji zakupiliśmy różne gadżety i nagrody dla dzieciaczków, ale też udało nam się zakupić taką, no powiedzmy, większą rzecz, jak na przykład te krzesełka stadionowe, które nam się przydadzą w przyszłości tutaj na spotkania i na mecze, które się odbywają na naszym osiedlu.
Jesteśmy grupą nieformalną. Postanowiliśmy 3 lata temu kilka osób z tego podwórka jakby zmieniać swoje otoczenie, ponieważ to było jedno wielkie klepisko. Jest to teren miejski, nie własność wspólnot, tylko teren miasta, więc zaczęliśmy szukać, gdzie możemy pozyskać jakieś środki na zmianę tego terenu. Pierwszy program, w jakim wzięliśmy udział, to Program miejski Podwórka z natury. Ruszyliśmy jakby z kopyta i 3 lata z rzędu wygraliśmy olsztyński budżet obywatelski. Teraz jesteśmy na etapie, w cudzysłowie, dopieszczania tego podwórka, tak? I tutaj właśnie ostatnia nasza inicjatywa to jakby Biuro Dzielnicy Zatorze nas wspomogło, był taki konkurs inicjatyw Zatorza. Byliśmy jednym z laureatów tego konkursu. Udało nam się pozyskać fundusze na przeprowadzenie warsztatów o deszczówkach, bo tytuł był Deszcz szanuje i wykorzystuje. Tak? Przedstawiliśmy przede wszystkim dzieciom, naszym dzieciom, co to jest ta deszczówka, po co ona służy i dlaczego należy szanować tą wodę, którą daje nam natura. Tak? I dzięki temu też mamy zbiorniki na deszczówkę na naszym podwórku. Tak? To możemy się przejść. Tutaj mamy właśnie jeden z takich zbiorników pod kolor nawet elewacji. Na wiosnę tutaj będzie ozdoba, będzie kwiat. Każdy będzie mógł sobie koneweczką pobrać wodę, no i podlewać naszą roślinność, tak? Można w tym miejscu również podłączyć wąż i podlewać z węża.
Uczestniczymy w bardzo potrzebnych konsultacjach. Konsultacjach przestrzeni, która od wielu, wielu lat wymaga zaplanowania, ale przede wszystkim wymaga realizacji potem tych planów, ponieważ i mieszkańcy samej ulicy Kolejowej, ale i całego Zatorza już niestety przyzwyczaili się i trochę zniechęcili do tego wiecznego planowania, z którego niewiele wynikało. Więc mam nadzieję, że to jest już ostatnie podejście do tego, aby ulicę Kolejową wymyśleć, zaplanować, ułożyć w harmonogramie, pomyśleć o finansowaniu i wreszcie zacząć to realizować.
Według mojej opinii projektowanie ulic, miast zawsze powinno się zaczynać od budowania relacji, szukania wartości, które charakteryzują te miejsca, które się projektuje, i to jest jakby podstawa. Zaczynanie od infrastruktury nie jest dobre, czy od twardych projektów, dlatego że najczęściej nie uwzględnia to potrzeb mieszkańców, tylko no, to są potrzeby, nie wiem, urbanistów, architektów, natomiast zawsze trzeba zacząć od pytania mieszkańców, co oni tam chcą, żeby było. I zawsze jest to praca z mieszkańcami, to jest próba włączenia ich jakby w cały proces projektowy.
Urząd Miasta Olsztyna jest partnerem projektu. Urzędnicy służą wiedzą i pomocą przede wszystkim w kwestiach formalno-prawnych. Zachęcamy mieszkańców do wspólnych rozmów o naszym mieście.
Salę mamy, można spokojnie korzystać. 7 dni w tygodniu, praktycznie 24 godziny na dobę jesteśmy w stanie zorganizować takie spotkanie, czy to w naszych bezpośrednio pomieszczeniach, czy też przy dobrej współpracy z CEIK-iem w ich pomieszczeniach, chociażby na sali widowiskowej, która mieści spokojnie 800 osób. W CEIK-u w Olsztynie, ulica Parkowa 1, pokój numer 8 na parterze.
Wszyscy my właściwie jesteśmy osobami, które robią to w czasie wolnym, a Biuro Dzielnicy Zatorze swoim istnieniem sprawia to, że prowokuje nas do różnych spotkań. My jesteśmy wdzięczni, że spotykając się możemy parę tematów do przodu popchnąć.